Dzień dobry Państwu, nazywam się Mirella Panek-Owsiańska, jestem członkinią zarządu Fundacji Szkoła Liderów i dzisiaj mam zaszczyt i przyjemność przedstawić Państwu panią Martę Dermańską i pana Antoniego Morawskiego z Centrum Komunikacji Społecznej Urzędu Miasta Stołecznego Warszawy, którzy reprezentują finałowy projekt w europejskim konkursie Innowacje w Polityce w kategorii Community. Gratulacje jeszcze raz znalezienia się w finale konkursu. Za chwilę obejrzą Państwo krótki film wideo poświęcony projektowi Ochotnicy Warszawscy. Zapraszamy na film. Pierwsze pytanie, które się nasuwa, skąd się wziął pomysł na ten projekt i jakby kto to wymyślił? Czy to jakiś prezydent, który przyszedł, czy to Centrum Komunikacji Społecznej, czy to może ktoś z mieszkańców? Skąd się w ogóle taka idea wzięła, żeby taki projekt poświęcony właśnie wolontariuszom, ochotnikom zrobić?
Może ja opowiem. Projekt, zaczęliśmy myśleć w Centrum Komunikacji Społecznej o tym projekcie pod koniec 2012 roku. To był rok, kiedy Warszawa była jednym z miast gospodarzy UEFA Euro 2012. My jako Centrum Komunikacji Społecznej organizowaliśmy wtedy wolontariat miejski w Warszawie. Współpracowaliśmy wtedy z wieloma organizacjami, z wieloma instytucjami. Tysiące osób chciało zostać wolontariuszami, około 1000 było z nami wolontariuszami przez miesiąc. Skończył się turniej, a my bardzo chcieliśmy wykorzystać ten ogromny potencjał, który Warszawa pokazała i jej mieszkańcy. Zaczęliśmy się w związku z tym zastanawiać, co dalej. Naturalnym było to, że usiedliśmy do jednego stołu z organizacjami pozarządowymi i z instytucjami, które w obszarze wolontariatu w Warszawie w tym czasie działały i zaczęliśmy się zastanawiać, co możemy zrobić wspólnie, jak wykorzystać też potencjał samorządu do tego, żeby wspierać rozwój wolontariatu. Od początku wiedzieliśmy, że nie chcemy robić takiego projektu, który będzie kolejną, może troszkę konkurencją dla tych wszystkich organizacji pozarządowych i instytucji w Warszawie, który będzie gdzieś zbierał wolontariuszy. Wiedzieliśmy, że chcemy wykorzystać potencjał właśnie urzędu, ale też jego instytucji, mówiąc ogólnie samorządu, do tego, aby systemowo rozwinąć wolontariat w Warszawie, ale też poniekąd odpowiedzieć na te wszystkie potrzeby i pytania wolontariuszy, które gdzieś po euro zostało, to znaczy co dalej i gdzie tego wolontariatu szukać. My nie mieliśmy jednej dobrej odpowiedzi dla nich, stąd między innymi elementem projektu jest na przykład miejski portal wolontariatu, który kumuluje ogromny procent tych ofert wolontariatu, które w Warszawie są dostępne.
A co jeszcze się składa właśnie na ten projekt? Jakiego typu działania Państwo dla wolontariuszy przewidujecie?
Mamy takie trzy obszary główne działań. Przede wszystkim postawiliśmy na komunikację i na promocję, więc staramy się regularnie adresować różne działania do warszawiaków, opowiadać im o tym, czym jest wolontariat, zachęcać ich do udziału w wolontariacie. Stąd corocznie odbywa się jakaś kampania społeczna w Warszawie na ten temat. Adresujemy działania do wolontariuszy i to są głównie działania edukacyjne i szkoleniowe. Mamy miejską ofertę szkoleń, to jest możliwość bezpłatnych udziału w szkoleniach, ale też mamy na przykład superwizję dla wolontariuszy, którzy działają w obszarze tak zwanym pomocowym, czyli dla tych osób, które potrzebują też troszkę więcej wsparcia, bardzo specjalistycznego wsparcia w swoim działaniu. I przede wszystkim ogromna część naszych działań to są działania kierowane do organizatorów wolontariatu, czyli do organizacji pozarządowych i do instytucji.
Mamy programy edukacyjne, mamy możliwość pozyskania dodatkowego finansowania przez te podmioty właśnie na organizację wolontariatu. Mamy także bezpłatną ofertę szkoleń, organizujemy bardzo dużo debat, spotkań, sieciujemy, spotykamy ludzi ze sobą. No jest tych działań sporo.
I czy wydaje się właśnie Państwu, że to zadecydowało o tym, że projekt został uznany za innowacyjny i przeszedł do finału, czy są jakieś jeszcze wyznaczniki tej innowacyjności, o których warto wspomnieć?
Znaczy jest szereg takich rzeczy, można powiedzieć. Możemy zacząć od takich najbardziej namacalnych. To tutaj zwróciłbym uwagę na rolę instytucji miejskich, które są bardzo różnie postrzegane i też mają różny charakter, też od instytucji kultury przez jakieś ośrodki sportowe do takich bardzo wyspecjalizowanych podmiotów. My wszystkie te instytucje w pewnym momencie zebraliśmy i zaczęliśmy analizę pod kątem wolontariatu, to znaczy czy one są w stanie organizować wolontariat, jeżeli nie, to być może są w stanie swoich pracowników angażować w wolontariat albo jakoś ten proces rozwoju wolontariatu wspierać. I tak naprawdę udało się zrobić coś, co nazywamy otwieraniem instytucji na wolontariat i tutaj pewne sukcesy już osiągnąć, to znaczy przekonać dyrektorów, przekonać decydentów do tego, że w wielu warszawskich na przykład bibliotekach, domach kultury można ten wolontariat robić z ogromną korzyścią dla mieszkańców, z ogromną korzyścią dla samej instytucji. I mówiąc krótko, okazało się, że nie jest to taki poboczny tor działania instytucji, ale właściwie niekiedy wywraca ją do góry nogami jej działanie i no, zdecydowanie przybliża mieszkańcom i instytucje, i jakby jej działania, a też poszerza jej zakres działań i ma wiele innych takich właśnie pozytywnych skutków. No, oczywiście możemy mówić, że nie mamy odpowiedników w Polsce, choć one powstają, to znaczy mamy nadzieję, że jesteśmy tutaj jakąś inspiracją, staramy się też na wszystkie wiadomości i wszystkie miłe spływające do nas z Polski sygnały takie, że ktoś by chciał się dowiedzieć więcej, odpowiadać i się dzielić. Jest kilka miast, mniejszych, większych, kilka samorządów, które już podejmują takie działania. Niemniej jednak to, co było na początku, na pewno było czymś zupełnie przełomowym, awangardowym i mamy wrażenie, że to, co też jakby przez lata do tych ochotników się dodaje, też jest zawsze czymś takim właśnie nowym. No i też mogę powiedzieć jeszcze tutaj pod względem takim współpracy międzysektorowej, to on na pewno jest innowacyjny, dlatego że trwa już bardzo długo, nie jest takim działaniem jednorazowym, tylko bardzo długofalowym, ale angażuje w systemowy sposób nie tylko nas, nie tylko Urząd Miasta Stołecznego Warszawy, ale szereg organizacji pozarządowych, które w różny sposób, czy to na zasadzie konkursów, czy na zasadzie po prostu zleconych usług, które realizują, tworzą te elementy ochotników warszawskich. To nie oszukujmy się, to znaczy ochotnicy i ten efekt, który został osiągnięty już teraz i jest osiągany każdego dnia, on nie byłby możliwy, gdybyśmy to robili sumptem tylko i wyłącznie Urzędu Miasta Stołecznego Warszawy. To jest tak, że mamy w Warszawie szereg organizacji, które są wyspecjalizowane choćby we wsparciu innych podmiotów pozarządowych i tą skumulowaną swoją wiedzę i umiejętności są w stanie tutaj nam ofiarować i włączyć się w taki projekt, chociażby po to, żeby właśnie wspierać jakieś te konkretne działania w projekcie.
A ja chciałam zapytać właśnie o mierzenie efektów i o to, co ten projekt zmienił. Czy Państwo to jakoś monitorują? No jest, jak Pan powiedział, jest to projekt długofalowy, ale czy można już na tym etapie powiedzieć, że właśnie on coś zmienił? Czy są jakiekolwiek liczbowe, ilościowe, jakościowe takie mierniki?
Jak najbardziej. W takiej długofalowej skali to my badamy oczywiście stopień zaangażowania warszawiaków w wolontariat i jesteśmy bardzo zadowoleni, dlatego że on rośnie. I do tego nam służą badania Barometr Warszawski, który bada wiele, wiele różnych, różnych rzeczy, jeżeli chodzi o miasto, jest taką podstawą dla urzędu do podejmowania działań, do kształtowania polityk sektorowych w różnych dziedzinach. Natomiast też dla nas efekty namacalne są bardzo ważne, jeśli chodzi o te krótkofalowe działania. I my badamy w ujęciu rocznym, miesięcznym i też codziennym, chociażby ruch na naszym portalu, dlatego że to nam daje największą informację o zainteresowaniu takim bieżącym wolontariatem w Warszawie, to jakie oferty są wybierane, jak też te oferty, jak ten rynek ofert się kształtuje, czy dominują, jaki rodzaj ofert dominuje i tak dalej. To jest dla nas informacja i też dla nas jakaś z jednej strony zachęta do działania, bo to dalej jest tak, że wszystko rośnie i powiem też, że w tych trudnych warunkach pandemii tak naprawdę to zainteresowanie wolontariatem nie słabnie, mimo tego, że realizacja go jest bardzo trudna w niektórych aspektach.
Ale też dla nas to jest informacja do dobierania jakichś konkretnych już kierunków działań. Jeżeli my mówimy o promocji wolontariatu wśród warszawiaków, to dzięki temu, że obserwujemy te efekty, jesteśmy w stanie na przykład powiedzieć tak, właśnie to jest moment, żeby wprowadzić silniejszą promocję wolontariatu młodzieżowego, dlatego że dobrze by było, żeby tych ofert pojawiło się więcej. I stąd na przykład w tym roku jest taki kierunek bardzo, bardzo do młodzieży z komunikatem z jednej strony do młodych ludzi, że warto się w wolontariat angażować, a z drugiej strony do organizatorów nie ma co się bać angażować młodzieży i trzeba zapraszać młodych ludzi.
Mhm. To ja chciałabym jeszcze zapytać o wyzwania, bo wszystko oczywiście brzmi pięknie i wspaniale, ale no na pewno spotkali Państwo jednak jakieś wyzwania, tworząc ten program, albo czy były to bardziej właśnie takie organizacyjne, czy we współpracy z instytucjami, a może z samymi wolontariuszami. Co było tutaj takiego właśnie najtrudniejszego?
Myślę, że gdzieś największymi wyzwaniami chyba były początki, bo to przez to, że to działanie było innowacyjne, to też musieliśmy pozwolić sobie na błędy i to jest, myślę, że duże, duże wyzwanie w działaniu w ogóle, wydaje mi się, w administracji. Ale jest to coś nieodłącznego we wprowadzaniu działań, które są innowacyjne, więc my musieliśmy zostawić sobie pole do tego, aby z niektórych rozwiązań móc się wycofać. Tak jak kolega wspomniał, ten projekt trwa już naprawdę wiele lat i takich momentów zwrotnych nie było wiele, aczkolwiek one nas bardzo dużo, dużo nauczyły. Dużym wyzwaniem jest koordynacja tych działań, ponieważ no, jest w niego, w Ochotników Warszawskich zaangażowanych jest bardzo wiele organizacji pozarządowych. My na bieżąco, na co dzień współpracujemy z dziesiątkami instytucji miejskich i koordynacja i utrzymanie spójność tych działań jest myślę, że dużym, dużym wyzwaniem tutaj. Ale to są rzeczy, które utarły nam się przez lata pracy, więc myślę, że wyzwaniem takim na teraz, kiedy ten projekt już jest bardzo rozwinięty, jest jego poszerzanie dalej. Tak naprawdę my widzimy bardzo dużo kierunków rozwoju i największym wyzwaniem teraz jest wybranie tych priorytetów, w których obszarach możemy się rozwijać, aby też robić to uważnie i dobrze cały czas.
Na pewno też wyzwaniem jest to, co jest clue tego projektu, czyli to, że właściwie działamy na rzecz zmiany postaw ludzi i zachęcamy do takiej bardzo, bardzo takiego wspólnotowego myślenia o miejscu zamieszkania, o społeczności miasta. I to I to jest tak, że no, siłą rzeczy wchodzimy w konkurencję, jeśli chodzi na przykład o wypełnianie wolnego czasu i przekonujemy ludzi do tego, że warto ten wolny czas akurat na wolontariat poświęcić, co zawsze będzie oznaczało to, że musimy przekonać kogoś, że musi ten wolny czas wykroić z tego, co chce przeznaczyć na rozwój, na zarabianie pieniędzy, na rodzinę, na różne inne rzeczy.
Mhm. A gdyby Państwo właśnie mieli innym miastom coś poradzić, gdyby właśnie chciały u siebie taki program stworzyć, no właśnie, od czego zacząć, co jest tutaj najważniejsze, no co robić, żeby taki sukces osiągnąć po latach?
Myślę, że należy przede wszystkim zacząć od bardzo wnikliwej analizy swoich potrzeb. Swoich to znaczy nie tylko urzędu, ale przede wszystkim potrzeb właśnie tych głównych aktorów, czyli tych organizacji pozarządowych, instytucji, które w tym obszarze działają. Zapytać też mieszkańców o to, zapytać wolontariuszy, czego tak naprawdę im potrzeba, bo te rozwiązania, które my wdrożyliśmy w Warszawie, nawet w podobnych dużych miastach mogą okazać się nie do końca dopasowane. W innych mniejszych miastach czy miejscowościach w ogóle zupełnie inne potrzeby mogą funkcjonować, więc ta analiza potrzeb jest tutaj kluczowa, ale za nią powinna też iść taka bardzo realna analiza własnych możliwości, czyli to, czym dysponujemy jako samorząd, jak możemy się w to zaangażować i napisanie planu. Myślę, że ten plan należy pisać odważnie, to przede wszystkim i planować go zdecydowanie na lata, bo tutaj kolejną rzeczą, w którą trzeba się uzbroić, to jest cierpliwość. Wprowadzanie zmian systemowych zajmuje czas. Wprowadzanie nowych rozwiązań obarczonych tym, że możemy gdzieś się pomylić, gdzieś spróbować i poszukać innej drogi, to wszystko zajmuje czasu, więc potrzebujemy dobrego planu, potrzebujemy cierpliwości przede wszystkim, no i myślę, że sporo, sporo uporu, a po latach to tylko i wyłącznie procentuje.
Rozumiem, że wsparcie zwierzchników politycznych również się przyda. Nasz konkurs nazywa się Innowacje w Polityce, więc no, od tego elementu nie uciekamy oczywiście.
Nie, oczywiście, oczywiście, że nie. Ten projekt od samego początku, od 2012 roku miał ogromne szczęście do przychylności wszelkich decydentów w mieście i myślę, że bez tego bardzo przychylnego podejścia, zrozumienia też wartości wolontariatu i rozumienia go jako sposobu na aktywność społeczną mieszkańców, na zaangażowanie mieszkańców w życie miasta, na otwieranie instytucji miejskich i na ten ogromny społeczny wymiar, który wolontariat posiada, ten projekt by się tak dobrze nie rozwinął, więc tak mieliśmy też szczęście do ogromnej przychylności na poziomie zarządu miasta.
Natomiast jesteśmy przekonani, że ta przychylność, że pojawienie się jej to jest tylko kwestia czasu i dobrej argumentacji i przekonania decydentów politycznych, dlatego że my zauważyliśmy taką niezwykłą cechę wolontariatu. To jest taka przestrzeń, w której spotykają się naprawdę bardzo różne postawy i poglądy i my na swoim portalu mamy oferty wolontariatu, które no już nawet pod takim polityczno-ideologicznym kątem odbiegają od siebie i są na dwóch zupełnie różnych biegunach. Czasem mamy spotkania, na których no właściwie można powiedzieć, jest to jedyne forum, na którym są w stanie usiąść ludzie o bardzo, bardzo różnych przekonaniach, dlatego że łączy ich w tym momencie idea wolontariatu, która jest bardzo uniwersalna.
Bardzo Państwu dziękuję. Życzymy oczywiście powodzenia w dalszym ciągu tego projektu. Moimi Państwa gośćmi byli pani Marta Dermańska i pan Antoni Morawski z Centrum Komunikacji Społecznej Urzędu Miasta Stołecznego Warszawy, którzy reprezentują finałowy projekt Ochotnicy Warszawscy, projekt, który przeszedł do finału konkursu Innowacje w Polityce i trzymamy kciuki oczywiście za wygraną. Bardzo Państwu dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.